Jest środa. A jak środa, to Merkury. <laughs> Jak Merkury, to nauka i komunikacja. Szóstka buław. No, ciekawie. Zobaczmy zatem, czy pan się odezwie. Czemu tu tak z mieczami? No, sygnifikacja trochę kiepska. On przede wszystkim zablokowany. Jest mu przykro, cierpi, kompleksy, takie poczucie przegranej, ale wypatruje cię. Gdzieś tam może cię też obserwować. Bardzo dużo myśli, ale ucieka. Ucieka w jakieś takie uciechy, takie drobne przyjemności. Może też uważać, że jesteś w stałej relacji z kimś innym. Dlatego jest mu tak źle, bo czuje się zdradzony. Uważa, że dla ciebie jego odejście było dobre dla ciebie, że ty teraz świętujesz, a on tutaj lojalny. Dobra, odezwiesz się czy nie? Nie lubię historii dookoła. Czwórka mieczy, ni hu hu. Ni hu hu. Dlatego, że pomiędzy wami jest jakiś konflikt. Konflikt, który zburzył wszystko. I on teraz chce odrodzenia, chce tego słońca, chce tej radości, miłości, tego wszystkiego, ale on wie, że ma to na wyciągnięcie ręki, ale czegoś mu tu brakuje. Czego ci brakuje? Money, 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 sukcesu finansowego. Brakuje mu pieniędzy.
On by tu tak bardzo chciał. Tak by bardzo chciał. No dobrze, ale co ciebie blokuje? Oprócz tych pieniędzy. Ty żeś go zablokowała. On już wie, że ty go nie chcesz. Nawet jakby tobą manipulował. To wie, że ty już się nie nabierzesz się. On to tak wszystko w zawieszeniu zostawił. Jakąś kobietę z przeszłości od siebie odciął, z którą był w młodości lub jak był młodszy. Tak do dwudziestki, dwudziestka, trzydziestka. On też wie, że tutaj się rozlało coś między wami, za dużo się polało. Ty też, on wie, że jakieś masz doświadczenia trudne z przeszłości z jakimś chłopem. Ma bardzo dużo nadziei, bardzo dużo. On chce na ciebie czekać. Myśli, że to, co zaczął, to jeszcze się nie skończyło. Natomiast ma cichą nadzieję, że to ty się odezwiesz. Jest uparty, uparty, niezdecydowany, stąd też zblokowany, bo on nie wie, co tu zrobić, jak z tego wybrnąć. W najbliższym czasie będzie o tobie bardzo dużo myślał, rozmyślał, zastanawiał się, czy tu może coś zrobić, czy nie. Te ruchy. On tak bardzo chce, ale tu nie może znaleźć wyjścia z tej sytuacji. Tęskni, buduje sobie w głowie jakieś scenariusze w ogóle, jakby w jakieś iluzje w ogóle wpada, matko. On też uważa, że ty chcesz być od niego już wolna, że ty zaczęłaś nowe życie.
Bez ciebie samotny. On też uważa, że związki są nie dla niego. Tutaj relacje romansowe, tak, i na tych relacjach romansowych, w których on będzie mógł czerpać jak najwięcej, mu wystarczą. Lubi budować relacje na keksie, bo jest niezdolny tak jakby do uczuć. Złamane serduszko. On wie, że ty się bardzo zmieniłaś i ma nadzieję, że los tak przypadkiem jeszcze kiedyś was ze sobą połączy. Wezmę karteczki. To jest tak trochę, jakby on myślał, że to, co jest jemu przeznaczone, to i tak do niego przyjdzie samo. Dobra. Czy on się do ciebie odezwie? Rekonesans. Wybierz nowy kierunek. Kierunek, na którym jesteś, jest dobry. Słuchaj swojej intuicji. Karteczki. Widzę możliwości. Zegar. Kocham cię. Zbyt bardzo mnie zraniła. Nie umiem być już w zdrowej relacji. Szukam siebie. Jesteś dla mnie zabawką. Więcej partnerstwa, mniej dominacji. Doceń mnie. Czuję się wykorzystany. Uwolniłaś mnie. Styczeń. Ona daje mi ogień, ty stabilizację. Przyciąganie między nami jest bardzo duże. Lęk przed oceną. Nie. Matko, dużo mi się wzięło. Żółw. Kocham cię, ale mam dystans. Znajdź odpowiedź w ciszy. Mentalne problemy. 6, 6, 6, szóstki możesz widzieć. Dobrze, dla kogo ja czytałam? Lew, baran, ryby, waga, strzelec, byk. Na spodzie skorpion, buziak rybko.